Dzień dobry, dzień dobry. Widzę, że transmisja się uruchomiła. Dobra, fajnie, cieszę się bardzo. Dzisiaj poszło w miarę sprawnie, tylko minuta spóźnienia czy dwie? A dobra. Trudno, no. Siła wyższa. Dobra, ja sprawdzam, czy mnie w ogóle słychać, bo widać, wiem. Sprawdzam, czy mnie słychać i ruszamy. Dzisiaj będzie krótko, ale treściwie. Dobra. Kto jest ze mną? O, jest transmisja. Kurczę, udało się dzisiaj w ogóle, jest super. Dobra, ja już to polubiam. Co, czekamy minutę, nie? Minutę jeszcze poczekamy. Jak nieraz miałam z pięć minut spóźnienia, to ta minuta nam nie zrobi różnicy. Będę zaglądać na komentarze, ale wybaczcie mi, jak się rozgadam i oczywiście <laughs> zapomnę, no bo to ja tak, ja też tak mam, nie? Dobrze, czekam jeszcze chwilkę. Nie wiem, jak to zrobiłam dzisiaj w ogóle, ym, następny babol. Uruchomiłam dwie transmisje o tej samej porze i dwie transmisje w, tym, w tej samej nazwie i w żadnej nie zaznaczyłam, że to jest transmisja online. <laughs> Obydwie miały być offline i nie mogłam żadnej uruchomić i się zastanawiałam, co znowu nabroiłam. Ostatnio zwalałam na sprzęt, ale już wiem, że to moje y, niedopatrzenie. Jak będę chciała uruchomić y, sobie transmisję, no to muszę zaznaczyć, że to jest online. <laughs> Ja pierniczę, no normalnie zawsze jakieś przeboje. Dzisiaj jestem sama, znaczy prowadzę sama dzisiaj. Może za tydzień kogoś zaproszę, fajnie by było. No, dobra. Coś mi tu wskoczyło. To co, zaczynamy? Kto dojdzie, to dojdzie. Kto będzie oglądał później, to sobie obejrzy. Nie ma problemu. Dobra. Transmisja jest. Ok, jeszcze tylko jeden komentarz przypominający. Mm. Dobra. To lecimy. Lecimy, kochanie, nie, kochani, nie ma się co tutaj ten Bawić ceregiel. I teraz tak. Ja sobie nazwałam ten live y, szkatułka y, magiczna. <laughs> Nie ma tu żadnej magii, od razu mówię, żadnej ezoteryki. To jest czysta, czysta, y, y, nie nauka w ogóle, życie, życie, tak jest po prostu. Y, szkatułka jest magiczna dlatego, że mm, to w zasadzie jest coś, jak to się robi. Zacznę od początku, dobra. Jak to się robi? Co to jest w ogóle ta szkatułka? Ja Wam o, oczywiście pokażę moją szkatułkę. E, to jest zwykłe pudełko. To jest zwykłe tekturowe pudełko. Ważne, żeby to było takie pudełko, jakie, e, jakie się Wam podoba. Czyli e, mam też taką drewnianą szkatułkę. W ogóle Wam ją pokażę, bo ona jest mega. To jest szkatułka, która była robiona dla mnie na zamówienie. O, to jest coś takiego. Taka drewniana. Yy, robiona przez bliską mi osobę. O, coś takiego. Zaraz, bo to w tą stronę ta kamera idzie. O, tak o. Gdzie i to jest taka, to jest zwykłe, zwykła szkatułeczka drewniana, pomalowana. Tutaj jeszcze taka ładnie ozdobiona. Ojej, jak mi to jeździ. No. I to też może być. Także, przepraszam. Cokolwiek to będzie. Czy to będzie taka szkatułka, czy to będzie pudełko, czy to będzie nawet, słuchajcie, yy, zeszyt. Jak ktoś nie ma pudełka, może do tego wykorzystać zwykły zeszyt tak naprawdę, jakikolwiek, notes. Ważne, żeby był czysty, niezapisany, żebyście mogli zapisywać w nim albo wklejać cokolwiek tam chcecie. To jest w ogóle podobna rzecz jak tablica marzeń, z tym, że tablica marzeń to jest taka bardziej wizualizacja, czyli tam na tablicy wiszą jakieś, tak jak u mnie wiszą różne rzeczy, przeważnie wiszą obrazki, bo ja jestem też wzrokowcem. Ja jak coś widzę, to tak bardziej to ym, jakby asymiluję do siebie <laughs> i później mi się to spełnia. A w pudełku, pudełko jest, w ogóle pudełko to ym, wzięłam ten pomysł z książki, z książki yy, Proś, a będzie Ci dane. I to jest bardzo fajny pomysł na to, żeby zaprogramować swoją podświadomość na to, czego chcemy. Tylko że z tym programowaniem to ja znowu uczulam, żeby nie było na zasadzie, że tu jest wszystko, czego ja chcę i to jest takim, e, wiesz, e, ma być, nie? Że takie jakby oczekiwanie, o takie, po prostu, żeby to było takie twarde, takie jakby ma się spełnić i koniec. Nie, tutaj do tego podchodzimy tak na luzaku. Podobnie jak do Human Design, czyli na zasadzie eksperymentu. I najlepiej jest właśnie, żeby to było z taką lekkością.
Pudełko wybrałam sobie takie, bo mi się podobało. Ono jest takie zamykane. O, widzicie, zaraz, zaraz Wam pokażę, co tutaj napisywałam. Tu jest taki fajny magnesik. I ja sobie do tego pudełka wkładam to, co chcę. To, co ja chcę. To, co jest bliskie mojemu sercu. I już mówię. Ważne jest, żeby to, był, żeby to yy, mówiłam już, żeby to pudełko podobało się Tobie. Czyli jak to jest Twoje pudełko, to ma się Tobie podobać, nikomu innemu. Ty sobie wybierasz, możesz sobie zrobić sama, czy sam takie pudełko. To jest w ogóle nieistotne. I teraz na wieczku tego pudełka odręcznie jest napisane i przyklejona karteczka. Cokolwiek znajduje się w tej szkatułce, już istnieje. Zobacz. Widzisz? Coś takiego. Ja sobie tak po prostu odręcznie napisałam. Cokolwiek znajduje się w tej szkatułce, już istnieje. Dlaczego tak? Dlatego, że to, co wkładasz tutaj do tej szkatułki, czy to jest na przykład chcesz jakiś samochód mieć, bo na przykład ten stary już się rozlatuje, więc drukujesz sobie mm, fotkę takiego samochodu, który chcesz i wkładasz tutaj do tej szkatułki. Czy na przykład to jest coś takiego, że na przykład chcesz być uczestnikiem, czy chcesz przeżyć coś fajnego. To na karteczce piszesz sobie. Ja Wam nie pokażę, co tu jest, bo to są oczywiście moje sprawy takie prywatne, ale na tej karteczce mam tutaj z tej strony napisane, że na przykład w ciągu kolejnych sześciu miesięcy to, to, to i to. I ta kartka, jakby intencja jest zapisana i ta kartka trafia do tego pudełka, które nazwałam szkatułką. I teraz, jak ja bior-, podchodzę do tego pudełka, to ja widzę tutaj tą moją intencję. Cokolwiek znajduje się, czyli już jest w tej szkatułce, już istnieje. Czyli to jest cały czas to, o czym mówimy. Jest w formie dokonanej. Czyli nie, że to dopiero będzie, bo podświadomość nie wie, że coś będzie. Jeżeli podświadomość ma zakodowane, że coś jest, to ona tak to zrobi, żeby to, żebyś tego doświadczyła, żebyś tego doświadczył, czyli ona po prostu przyjmuje, że to już jest i teraz tak, tak kręci, tak mota, żeby to się stało. I teraz, jak ja biorę sobie tą moją y, sprawę, którą chcę przeżyć, zapisaną na tej kartce i wkładam do tej szkatułki, to po otwierciu, po otwarciu wieczka, ja mam tutaj coś takiego. Jak ja sobie otwieram tą szkatułkę, to ja sobie czytam na głos. Cokolwiek wkładam do tej szkatułki, już istnieje.
I moja sprawa ląduje tutaj. Pyk. Czyli z tej strony piszę, że cokolwiek znajduje się w tej szkatułce już istnieje, a tutaj podczas wkładania do tej szkatułki moje, mojego życzenia, mojej intencji, dodatkowo jakby wzmacniam to. Czyli cokolwiek wkładam do tej szkatułki już istnieje. Czyli to jest informacja dla po, pod, mojej podświadomości, że to już jest. To już jest. A jak wiecie, jeżeli coś chcecie i wyrazicie to w formie pozytywnej, tak jakby to już było, a jeszcze, tak jak przypominam, jak podpinacie do tego uczucie spełnienia, czyli że to już jest, tak jakby, tak jakby czujecie się, czujesz, że to już jest, to dodatkowo wzmacniasz sobie ten, to pragnienie, to marzenie, jakkolwiek to nazwamy, nazwiemy i, i to już tutaj istnieje. I co jest ważne? Podejdź do tego jako do eksperymentu. Ej, jak to będzie? Co to jest w ogóle? Nie, że jak ja sobie napisałam, że w ciągu kolejnych sześciu miesięcy to tak ma być. Dobre to jest, bo to też jakby mm, pomaga mojej podświadomości określić ramy czasowe, ale to nie jest, słuchajcie, to nie jest konieczność. Znaczy, to nie jest wiążący termin, bo może być taka sytuacja, że ten termin się przesunie. <laughs> Tak jak u mnie się przesunął termin o dwa miesiące, ale ja byłam tak jakby otwarta na to, że y, jeżeli ja daję jakiś termin tutaj w ciągu kolejnych sześciu miesięcy, a ten termin się przesunie, czasami może się przesunąć, to będzie za osiem miesięcy, a czasami może się przesunąć, że będzie za trzy. Więc ja tutaj nie manewruję tym czasem, tylko napisuję, yy, yy, <laughs> napisuję, napisałam i odpuściłam. To jest tak jak z, sadzie, z sadzeniem rośliny. Idziesz do ogródka, sadzisz coś tam, nie wiem, kwiat, drzewo, cokolwiek, roślinę czy roślinę, e, czy zioła jakieś tam, y, u mnie na przykład jest mięta, czy pietruszka. Idziesz, sadzisz i ufasz, że to urośnie. Nie latasz tam, nie zaglądasz, tylko jak przyjdzie czas, to, to jest też zależne od warunków atmosferycznych, tak? Od tego, jaka jest gleba, czy będziesz pamiętać, żeby to podlewać i tak dalej, i tak dalej. I od tego tak naprawdę to zależy. I wtedy yy, nie mówisz sobie, że w ciągu dwóch tygodni ta pietruszka ma taka wyrosnąć, bo ty potrzebujesz akurat za dwa tygodnie na rosół, bo przyjeżdża teściowa i chcesz zabłysnąć. Nie. <laughs> Dajesz, dajesz tej roślinie czas i ufasz, że to po prostu będzie. No i czy tam słoneczko przyświeci, czy deszczyk spadnie, ta roślinka sobie rośnie i w dogodnym, najlepszym momencie po prostu wchodzisz do ogródka, a tu wow, krzak pietruchy rośnie, natki pietruszki, nie? Rośnie i masz <laughs> zapas na pięć lat. <laughs> Tak to działa, słuchajcie. I w ogóle, <laughs> co ma to wspólnego z moim Human Design? Ano to, że tam jest coś związanego z Human Design, ale dzisiaj nie mogę Wam <laughs> powiedzieć, dlatego że to jest tylko i wyłącznie informacja dla mnie i dla mojej podświadomości. Tutaj nikt inny nie ma dostępu, bo to jest taka intymna, naprawdę intymna sprawa. I tutaj możecie sobie włożyć tak naprawdę, tak jak mówiłam wcześniej, jakiś obrazek, cokolwiek chcecie, ale tak, żeby to było, żeby to wychodziło z Twojego pragnienia, z Twojej duszy, z Twojej istoty, z Twojego serca. Zobaczysz coś, yy, nie wiem, w internecie czy w jakiejś gazecie, wytnij to sobie i włóż do tego pudełeczka. Jak włożysz, to to już istnieje, a podczas wkładania dodatkowo wzmacniasz, czytając, cokolwiek wkładam do tej szkatułki już istnieje. Ja mam tutaj jeszcze jedną taką rzecz. To jest taka moja zielona koperta i tutaj też jest coś w tej kopercie jeszcze dodatkowo wło-, włożone. I jeszcze mam też tutaj napisane, cokolwiek znajduje się w tej kopercie istnieje. I tą kopertę z tym, z, z tą karteczką, czyli z tym, co chciałabym, żeby w moim życzeniu się spełniło, już spełnione, czyli napisane w formie, że to już jest, w formie dokonanej, w pozytywnym wydźwięku. Nie, że fajnie by było, gdyby. Nie, to już jest. Wkładam, nie dość, że w tej kopercie, to jeszcze do tej szkatuły mojej i jeszcze sobie raz czytam, cokolwiek wkładam, to istnieje. I takich rzeczy mam tutaj trochę i tak jak mówię, no może to być jakiś obrazek, może to być jakieś fajne zdjęcie, na przykład ym, z osobą, której, której dawno nie widziałaś, a chcesz ją spotkać, też sobie możesz tutaj włożyć. Naprawdę, słuchajcie, ogranicza Was tylko i wyłącznie Wasza wyobraźnia. Ważne, żeby to zostawić i niech to sobie pracuje, bo nasza podświadomość złapała ziarno, czyli zas-, zasialiśmy ziarno, a reszta już nie należy do nas. Reszta należy do wszechświata. <laughs> Magicznie brzmi? Kurczę, no może i trochę magicznie, no ale dobra. Zobaczycie, że to jest tak, że jak to się naprawdę ym, zacznie spełniać, to naprawdę to jest wtedy takie wow, a czasami jest tak, że już zapominasz o tym w ogóle, a to się spełni. I to jest też, nie wiem czy pamiętacie, ja mówiłam kiedyś o takim liście. Jak napisałam do, jak napisałam do siebie list. Na przykład siadam dzisiaj, dzisiaj jest który? dziesiątego czy jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i na przykład wybieram datę do przodu, czyli niech to będzie jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego albo dwa tysiące dwudziestego siódmego. I wtedy wchodząc w siebie, jakbym już tam była te dwa lata do przodu czy rok, piszę do siebie list.
Kochana Aniu, wiem, że yy, na przykład dzisiaj yy, yy, myślisz o tym i o tym jeszcze, ale, ale jeszcze nie wiesz, a ja już wiem, bo ja już tego doświadczyłam, bo ja już tym jestem, ale to i to będzie tak. To i to będzie tak. Czyli tak jakby ja już tam jestem i wiem, jak to będzie i doświadczam tego i piszę do siebie list z przeszłości, żeby podnieść się na duchu, żeby dodać sobie e, otuchy, żeby dodać sobie wiary, żeby pomóc sobie też przetrwać, bo czasami mamy naprawdę takie trudne sytuacje, z którymi dzisiaj sobie nie radzimy, ale jak wyjdziemy do przodu, to będąc jakby już tam, tamtą, tamtą sobą, pomagamy sobie, tworzymy tą rzeczywistość swoją, yy, oby nie za dużo szczegółów, tworzymy sobie tą rzeczywistość i wkładamy ją w ten list i wtedy jak ja piszę to do siebie, to też tak jakby programuję swoją podświadomość, żeby to się spełniło. I słuchajcie, ja napisałam taki list, zapakowałam go w kopertę, gwiznęłam gdzieś do szafki, ja już Wam o tym mówiłam, ale ponieważ są nowe osoby, jest nas o wiele, wiele więcej, za co jestem Wam oczywiście ogromnie wdzięczna, to ja yy, gdzieś tam włożyłam ten list do szafy, też nie zaglądałam do niego, zapomniałam w ogóle tak naprawdę o nim. I później, jak już yy, to był rok czasu, czyli tak jakby wybiegłam rok do przodu yy, i powiem Wam, że jak się zbliżała ta data, to nagle nic z tego nic nowego mi się ten list przypomniał. Ej, przecież ja taki list pisałam do siebie. I wielu rzeczy ja już nie pamiętałam, co ja tam pisałam, bo wiecie, no rok czasu to jednak można wiele rzeczy zapomnieć. I zaczęłam buszować po szafkach. E, nie wiem, tam było na przykład, bo pamiętam, że to był jakoś y, grudzień, to był, nie wiem, piąty, dziesiąty grudnia i to było przed świętami i to było jakoś już po, już po tej dacie, z tydzień, może dwa tygodnie, ale jeszcze przed świętami i pamiętam, że ja odnalazłam ten list. Odnalazłam ten list. E, I jak wyciągnęłam, jak zaczęłam to czytać, to uwierzcie mi, że się rozpłakałam. Ten list nie dotyczył jednej sprawy, bo tam było chyba trzy czy cztery takie sytuacje, które wtedy w danym momencie mnie tak jakby męczyły, niepokoiły, nie wiedziałam jak będzie, nie wiedziałam co będzie, ale napisałam do siebie, że jest wszystko okej, że to, że to, że to, że to. I jak zaczęłam <laughs> czytać, to się rozpłakałam, bo wszystko się spełniło tak, jak chciałam. Wszystko się poukładało e- i to było takie... To było takie po prostu magiczne. No można powiedzieć, że to było magiczne, bo jak ja bym w danym momencie pisała ten list z takim jakby musi mi się to spełnić, musi tak być, to myślę, że w pewnym sensie bym sobie zablokowała tą energię i zaglądając do niego co chwilę, to, by, to bym tworzyła takie napięcie.
E, według transurfingu to pewnie bym doładowywała to takie wahadło, a jak wahadło jest za bardzo naładowane energią, to musi po prostu pierdyknąć. Pamiętacie to z zeszłego tygodnia, jak rozmawiałam z Wiolą o tym? Musi pierdyknąć i wtedy przychodzi rozczarowanie, takie ej, to nie działa. Ale jeżeli robisz to z taką dziecięcą ciekawością, bez takich, yy, bez takich mocnych, że to musi być w tym i w tym czasie, kurczę, to wtedy działa, słuchajcie. A pamiętam raz, to było, że jakoś, jakoś znalazłam ten list, ten list po trzech czy czterech miesiącach od momentu go napisania, coś tam szukałam i tak zobaczyłam tą kopertę i miałam ją wywalić. Pamiętam, że miałam coś takiego wtedy, że miałam tą kopertę wywalić, bo sobie pomyślałam, Boże, jakie bzdury, nie? No takie bzdury, że szok. Nawet tego nie czytałam, ale no miałam to wywalić, ale coś mnie tknęło, ej, zostaw, co ci to przeszkadza? Co ci to przeszkadza? I zostawiłam. I później po prostu rozpłakałam się. Wszystko mi się spełniło. Także naprawdę, słuchajcie, zachęcam Wam. Zróbcie, jak, jak już oczywiście ta, ym, bo powiedziałam, że tu jest coś związanego z moim human design, ale y, jak to się, y, ja to włożyłam i tak sobie po prostu, tak sobie to tam rośnie. I jak, y, jak przyjdzie ten czas, że ja zajrzę i się okaże, że to się spełniło, że to w ogóle tak zaistniało, to Wam o tym powiem, ale nie dzisiaj, bo jakby no nie będę, nie będę teraz mówić, dlatego że czasami jak coś chlapniesz komuś względem swojego, swojej magicznej szkatułki, a ja tu w ogóle mam taką szkatułkę i tutaj coś wsadziłam i chlapniesz komuś, to ktoś powie, to ktoś może tego nie tyle zrozumieć, co powie, ale bzdury, w ogóle głupoty gadasz i wprowadzi w ciebie em, taką, taki zamęt. Zamęt, gdzieś tu, tu pyknie coś emocjonalnie <clears throat> i to już wtedy jest pozamiatane. W ogóle trzeba to wyjąć i wyrzucić i w ogóle zapomnieć o tym, bo naprawdę to jest wtedy za, za, pozamiatane, dlatego że nasza energia miesza się siłą rzeczy z energią innych ludzi. To już wiedziałam zawsze w Human Design, mnie tylko o tym jakby jeszcze utwierdził w tym przekonaniu i, i tutaj nie ma, no najlepiej jeżeli coś robisz, a robisz takie właśnie rzeczy, programujesz się, swoją podświadomość, czy, czy jakieś intencje masz, to najlepiej naprawdę zachowaj to wszystko dla siebie. Niech to będzie twoja, twoja, twoja tajemnica, a wszechświat zawsze najlepiej działa w ciszy. Że wtedy, kiedy nie ma wow, nie, nie krzyczysz, nie latasz, nie rozpowiadasz o tym, tylko po prostu wtedy, kiedy jesteś ty i twoje pragnienie. Wtedy wszechświat najlepiej działa. Ale się rozgadałam. Wiedziałam, że tak będzie. <laughs> Słuchajcie, no i co? I co ja Wam powiem? No i tyle, no. W ogóle fajnie by było, jakbyście sobie pozakładali takie i, i, po, i podzielili się, pochwalili się. Możecie pisać znowu zawsze, jak zawsze w, w moim messengerze, bo on później czasami jest tak, że mi tam gdzieś aż jest gorący. E, no, także tak jak było po zeszłym live'ie, po prostu miałam dużo fajnych takich wiadomości. W ogóle bardzo, bardzo Wam jestem wdzięczna za to, że tak fajnie to przyjęliście. Czułam tą energię, po prostu było mega. <laughs> No, także tyle. Tyle mam Wam do powiedzenia, słuchajcie. W ogóle pomysłów na, na tą szkatułkę tutaj możecie wszystko, wszystko tak naprawdę możecie sobie tutaj zapakować i, yy, i włożyć, niech to sobie tutaj pracuje. To jest też takie, mm, ja to mam czasami takie wrażenie, że y, im więcej rzeczy tutaj wkładam, tym więcej energii tutaj mam. Więcej energii się tutaj dostaje. A wiadomo, jak wiadomo, że y, energia podąża za uwagą i to, co karmisz, co doładowujesz swoją energią, to rośnie. Więc nie proponuję tutaj wkładać jakichś, y, jakichś rzeczy, które dotyczą innych osób, na przykład, żeby, y, żeby na przykład jakąś nielubianą osobą coś jej się tam stało strasznego. Naprawdę nie. To w ogóle nie o tym mówimy, bo można sobie naprawdę zrobić kłopotu. Więc tylko i wyłącznie pozytywne, fajne rzeczy, które chcecie doświadczyć, te, do których czujecie fajne emocje, te, do których czujecie radość, te, do których y, czujecie takie zaciekawienie, taką, y, taką trochę, y, jak to się mówi, tajemnicę, które mogą być naprawdę fajną niespodzianką w waszym życiu. Polecam, polecam włożyć. I teraz y, ja sobie y, w marcu, co my teraz mamy? Kurczę, czerwiec, tak, a maj, kwiecień, w marcu. W marcu sobie założyłam takie, y, takie marzenie. Włożyłam do tej szkatułki, napisałam sobie datę, że na ostatniego marca mi się to, y, y, jak to się mówi, spełni, tak? Że to, się, to jest spełnione, jest moje zdjęcie, jest tutaj coś, zaraz Wam powiem, o co chodzi. I data trzydziestego pierwszego marca. Marzec minął, oczywiście nie, po, nie, nie, nie było, ten cel nie był osiągnięty, więc ja sobie tą karteczkę wzięłam, skreśliłam tą datę i napisałam sobie trzydziestego stycznia, luty, marzec, kwiecień, tak, trzydziestego kwietnia tego roku oczywiście. Kwiecień minął i ja sobie tak pomyślałam, w sumie, dobra, okej, jeżeli to ma być, to to będzie, niezależnie od tego kiedy. I bez kolejnej daty zostawiłam to. Co się okazało? Na koniec maja, dokładnie trzydziestego pierwszego maja, to moje pragnienie się spełniło.
A tym prag-, znaczy, nie wiem, czy to było pragnienie, to było też takie mm, bardziej nie tyle pragnienie, co mm, takie fajne, fajnie by było to osiągnąć. Fajną by było to niespodzianką i dla mnie taką informacją, że, y, że, mm, że można. Dosłownie, że można. Znaczy, że ja mogę. I to było właśnie to, y, że osiągnęłam menadżera w tej, w tym moim, y, w tej mojej pracy, znaczy nie wiem, czy to jest praca, zajęcie online, tak? W tym moim multilevel marketingu osiągnęłam sobie kwalifikację na menadżera i to była po prostu do ostatniego dnia ja nie wiedziałam, czy to, czy to, czy to się spełni, a trzydziestego pierwszego maja po prostu spełnione i na koniec miesiąca to, to jest niesamowite, bo to było takie, coś mi tu stuka, to było takie, że po prostu to było takie, ej, ja, ale w ogóle tak się cieszyłam, jeszcze się cieszę. <laughs> Także, no i teraz kolejny krok i powiem Wam, że naprawdę to jest takie fajne, bo to daje taką radość yy, i tak później jak, jak coś wyciągasz, yy, jak, jak się, jak się to spełni, a o tym pamiętasz i wyciągniesz z tej szkatułki, to nagle takie wow, ja już w ogóle zapomniałam o tym. Tak samo było z tą szkatułką wcześniej, co miałam tą. Nawkładałam sobie tam jakichś różnych karteczek, yy, tylko że nie miałam tutaj na tym wieczku, nie miałam takiej informacji jak tutaj. Bo ja wtedy nie wiedziałam, ja to wtedy sobie jakoś tak intuicyjnie zrobiłam. Tu jest taka nazwa tam, mm, Dom Słodkich Dom, po angielsku oczywiście. A teraz z tym tutaj to mam wrażenie, że to jakby jeszcze tak, że to jest taki, wiecie, wzmacniacz energetyczny. No, także zachęcam, zachęcam, zachęcam. <laughs> Dziękuję za dzisiaj, jestem Wam wdzięczna, naprawdę korzystajcie, korzystajcie, jeszcze raz korzystajcie z tego, co Wszechświat nam daje, a możemy sobie różne fajne rzeczy załatwić tak po prostu, tak o. <laughs> Wszystkiego dobrego, zobaczymy się za tydzień w środę o siedemnastej. Trzymajcie się. Miłego wieczoru, pa.